Moim gościem jest Przemek Paczos z firmy Hyper Poland, czyli z firmy, która chce, aby z jednego końca Polski na drugi przemieścić się w jakim czasie?
Dzień dobry. Szybko.
Szybko, czyli jak? Ile to będzie trwało?
Mm, e, Znaczy zakładamy, jeżeli nasza technologia zostanie wdrożona, że na przykład między Warszawą a Zakopanem można dojechać w godzinę czterdzieści pięć minut.
Mhm. I w jaki sposób to się stanie?
E, no jest wymagane po pierwsze to, żeby nasza technologia uzyskała pełną funkcjonalność, no i no właśnie, bo chciał, chciałbym wyjaśnić.
Mówimy o technologii Hyperloop, prawda? I co to jest? Bo ja na przykład zupełnie nie wiem, co to jest.
<laughs> Tak, tak, tak. Bo faktycznie firma nazywa się Hyper Poland <clears throat> i nawiązujemy swoją nazwą do rozwiązania Hyperloop. Robimy to dlatego, ponieważ u źródeł naszej firmy był zespół studentów Politechniki Warszawskiej, który wziął udział w konkursie Elona Muska w, w Kalifornii i tam został wyróżniony. I faktycznie, o ile na początku głównym zadaniem, fokusem tego zespołu czy firmy były rozwiązania Hyperloop takie, jak to rozumiemy, czyli to, co rozwija Richard Branson bądź Elon Musk, tak obecnie od dwóch lat pracujemy nad innowacyjnym rozwiązaniem kolejowym, które nazywa się magrail.
Mhm.
Jest to troszeczkę coś innego od Hyperloopa. To znaczy, jeżeli mówimy o Hyperloopie, musimy wiedzieć, że chodzi tutaj o pojazd, który porusza, porusza się w próżniowej tubie. Oczywiście on porusza się tam na zasadzie lewitacji magnetycznej, ale przez to, że jest obniżone ciśnienie w tej tubie, on porusza się szybko i może osiągać nawet z tysiąc kilometrów na godzinę. Natomiast <clears throat> my mamy oczywiście cały czas ambicje i zdolności do tego, żeby opracowywać technologie związane z Hyperem i dlatego ta nazwa Hyper Poland funkcjonuje dalej. Natomiast od ponad roku pracujemy nad rozwiązaniem, które jest troszeczkę inne i nazywa się magrail. Mówimy o kolei, która jest koleją magnetyczną, czyli czas, cały czas mówimy o pociągu, który porusza się na zasadzie lewitacji magnetycznej. I dzięki temu, że nie ma tarcia pomiędzy kołami pojazdu a szynami, może on osiągać większe prędkości i zarazem być też bardziej efektywny, jeżeli chodzi o zużycie energii. Nasza koncepcja MagRaila sprowadza się również do tego, że ma on charakter trochę hybrydowy. To znaczy nasz pojazd będzie mógł poruszać się w obecnie istniejących korytarzach kolejowych. To znaczy,
Czyli po istniejących w tej chwili torach, tak?
tak, oczywiście, żeby to było możliwe, musimy odpowiednio te tory zmodyfikować, co sprowadza się do dołożenia tak zwanej trzeciej szyny, która jest de facto silnikiem magnetycznym oraz pewnych stabilizatorów po boku toru.
Mhm.
Czyli po dołożeniu tej infrastruktury do obecnie istniejącego torowiska, w tej samym korytarzu będą mogły się poruszać tradycyjnie znane nam pociągi i nasz pojazd, który lewituje.
Dlaczego to jest tak istotne? Z, lewituje to znaczy po prostu unosi się, unosi się w powietrzu.
Lewituje, niesamowite. Unosi się nad ziemią.
Natomiast dlaczego to jest, to nasze rozwiązanie jest takie istotne w kontekście, w porównaniu z Hyperloopem? Hyperloop po pierwsze jest technologią, która dopiero się rozwija, jest na początku. Jest jeszcze przed nią wiele wyzwań i wiele czasu, żeby tą technologię opracować i wdrożyć. Natomiast jeżeli uda się opracowanie tej technologii, ona będzie wymagała budowania nowych korytarzy, przede wszystkim wykupu ziemi i budowania tuneli próżniowych czy, czy tuneli z, z obniżonym ciśnieniem, co jest bardziej właściwym stwierdzeniem. Są to ogromne koszty. Natomiast zastosowanie naszej technologii, naszego rozwiązania pozwoli wykorzystać istniejące trasy kolejowe, czyli koszty wdrożenia tej technologii będą zdecydowanie mniejsze, a także pozwoli na równoczesne korzystanie tradycyjnych pociągów i, i naszego rozwiązania. Co z punktu widzenia właściciela taboru kolejowego lub operatora infrastruktury powoduje, że on nie musi wymienić całego swojego taboru, tylko obecnie funkcjonujący tabor może sobie jeździć jeszcze, dopóki jest on zdatny do użytkowania, a w międzyczasie może wprowadzać nasze rozwiązanie.
I ile taki magrail może jechać? Jak może szybko się, jak może się rozpędzić?
Okej.
Do jakich prędkości?
Nasze pojazdy będą mogły osiągnąć prędkość czterysta piętnaście kilometrów na godzinę.
Hmm? Czyli tyle mniej więcej co najszybsze na przykład japońskie e, pociągi, tak?
Znaczy, jeżeli mówimy o takim modelu biznesowym i komercjalizacji naszego rozwiązania, to istotne jest, że to jest rozwiązanie, które najbardziej dedykowane jest do tras, które obecnie są trasami wysokiej prędkości, bądź yy, mają odpowiednie warunki, żeby nimi zostać. To znaczy musi być tam oczywiście odpowiednie natężenie ruchu towarowego czy też osobowego. No i to musi być trasa, która spełnia pewne wymagania. To znaczy po pierwsze dobrze, żeby nie było tutaj mm, skrzyżowań z ruchem drogowym. To znaczy ciężko wyobrazić sobie pociąg, który jeździ tak szybko i jednocześnie mamy dróżnika ze szlabanem.
Mhm.
Więc co do zasady, to nasze rozwiązanie najlepsze będzie na tego typu trasach. Jeżeli mówimy o Polsce, no to najlepszą linią do, do modernizacji, do naszej technologii wydawałaby się centralna magistrala kolejowa, która łączy Śląsk i, i, i tamtejsze <clears throat> zagłębie przemysłowe z portami na Bałtyku. Czyli wiemy, że jest to spory odcinek drogi, jest tam duża intensywność, jeżeli chodzi o przewozy towarowe i ludzkie. I, i taka trasa nadawałaby się w Polsce najlepiej do naszej technologii, to znaczy na tej trasie te towary przywo- przywożone by były znacznie szybciej i taniej. Ja na przykład dam takie porównanie, jest, yy, obecnie istnieje kolej wysokich prędkości między Madrytem a Barceloną. Tam pociągi poruszają się z prędkością trzysta kilometrów na godzinę.
W momencie, kiedy tą trasę zmodernizujemy do naszej technologii, pociągi będą mogły jeździć z prędkością czterysta piętnaście kilometrów na godzinę oraz zużywać około trzynaście procent mniej prądu niż obecnie jeżdżące tam pociągi.
Bo będzie mniejsze tarcie, rozumiem.
Tak, jest mniejsze tarcie, nasz, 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 nasz pojazd wymaga mm, mniejszego nakładu energii.
On jest podłączony normalnie pantografem do, do linii yy, elektrycznej, czy bierze energię z dołu?
Nie, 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 nie. Bierze jak gdyby energię z dołu, z tej, z tej trzeciej środkowej szyny, to, to, to ona właśnie jest od, odbiornikiem energii i, i siły, które się wytwarzają właśnie w tej szynie, powodują, że, że, że pojazd lewituje.
Z tej środkowej szyny. Okej.
Co, na co chcę jeszcze zwrócić uwagę, bo oprócz takich parametrów, o których mówiłem tutaj, prędkość czy niższe zużycie prądu, no to trzeba też sobie uświadomić, że w sytuacji, kiedy pojazdy kolejowe, którym jest nasze rozwiązanie, osiągają tego typu prędkości, no stają się w tym momencie dużą alternatywą dla ruchu lotniczego. W momencie, kiedy my musimy się odprawić, przejść odpowiednie procedury na lotnisku, no to pokonywanie odcinka osiemset kilometrów okazuje się dość czasochłonne, a w sytuacji, kiedy możemy skorzystać z naszego rozwiązania i taki odcinek pokonać w dwie godziny i, i de facto wyruszyć z centrum miasta i wysiąść w centrum miasta, um, mówimy tutaj jak gdyby nie tylko o przyspieszeniu komunikacji kolejowej, ale też o pewnej alternatywie dla ruchu lotniczego.
Okay. Bezinteresownie dam wam jeszcze jeden argument, mianowicie ekologiczny.
No tak, zdecydowanie. To już w ogóle nie, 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 nie wspominałem o tym, bo, bo jak gdyby <laughs> rozumie się to samo przez się i, i znaczy nie, <laughs> dziękuję bardzo, to jest słuszna uwaga, no wa- warto podnieść ten temat, natomiast no tak, no transport kolejowy jest najbardziej ekologicznym, jak, jaki mamy obecnie.
W porównaniu do ruchu lotniczego. A, okej. No to się spóźniłem. Okej, to teraz trochę trudniejsze pytania. Na przykład, czy magnetyczna kolej to jest wasz pomysł, czy on już, już jest opatentowany, czy jest w drodze?
No, bardzo dobre pytanie, bo, <laughs> bo generalnie jeżeli chodzi o kolej magnetyczną, taką, która porusza się na zasadzie lewitacji, to nie jest nowy pomysł.
Innych tutaj nie zadajemy.
Ten, ta, ta koncepcja jest generalnie próbowana i rozwijana powiedzmy gdzieś od lat osiemdziesiątych ubiegłego wieku. I dzisiaj na świecie możemy się co najmniej w dwóch miejscach przejechać tego typu pociągiem. Jeden to jest tak zwany Shinkansen w Japonii.
Dlatego jest taki szybki.
E, tak, e, a drugi to jest taki odcinek w Szanghaju między lotniskiem a centrum miasta. To jest technologia, która była przez niemieckiego Siemensa kiedyś opracowywana i została kupiona przez Chińczyków, więc są tego typu pociągi. Natomiast warto powiedzieć, że przede wszystkim nasza technologia jest troszeczkę inna. Ja nie chcę wchodzić za bardzo w szczegóły, natomiast sam sposób lewitacji i, i, i poruszania tego pociągu oraz jego podnoszenia, żeby on, on lewitował, jest troszeczkę inny. My mamy osiem zgłoszeń patentowych, które właśnie pozwalają nam ten know-how i tą, tą wiedzę innowacyjną <clears throat> chronić.
To są patenty europejskie czy amerykańskie?
Tak, znaczy to są, to zgłoszone są te patenty w procedurze e, międzynarodowej, więc one jak gdyby z założenia będą rozszerzane na cały świat.
Więc tak, możemy się przejechać pociągiem takim lewitującym i kolei magnetycznej obecnie na świecie, natomiast nasze rozwiązanie jest inne, z, nie tylko z racji samej technologii, która będzie używana, no ale tutaj jak gdyby kluczowym potencjałem jest to, że my możemy naszą technologię wykorzystać w już, w już istniejących trasach. Czyli nie, nie trzeba budować nowego korytarza, wykupować e, ziemi, tylko możemy zaadoptować obecnie istniejącą infrastrukturę do naszego rozwiązania.
Mhm. Powiedziałeś, gdzie możemy się przejechać magnetyczną koleją. To ja mam pytanie innego rodzaju. Czy możemy się już przejechać hyper, waszym e, hyperpolskim e, pociągiem?
My pracujemy na Magrailem, czyli to jest to rozwiązanie, o którym wspominałem, które jest takie pośrednie.
Mhm. Tak, tak, tak. Nawiązam do nazwy firmy.
Natomiast jeżeli chodzi o to, gdzie my jesteśmy, to mm, przede wszystkim muszę wspomnieć, że dostaliśmy grant z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, szesnaście i pół miliona złotych, na to, żeby tą technologię doprowadzić do pełnoskalowego prototypu i dokonać jej certyfikacji.
W jakiej wys...
My ten projekt już prowadzimy
Od jakiego czasu?
od zeszłego roku, już to jest dokładnie siedem miesięcy, jak pracujemy, znaczy nad projektem pracujemy dłużej, natomiast ten projekt, który obejmuje finansowanie N C B R-u, on trwa siedem miesięcy obecnie. Natomiast w lecie tego roku zaczniemy budowę pełnowymiarowej kapsuły i pełnowymiarowego torowiska w Żmigrodzie pod Wrocławiem. Będzie to najprawdopodobniej na terenie Instytutu Kolejnictwa.
Mhm.
Więc w ciągu najbliższego roku no, możemy się spodziewać, że powstanie właśnie pełnowymiarowy prototyp naszego rozwiązania.
Jaka będzie długość toru?
Długość torów z rozmów z Instytutem jest brany pod uwagę odcinek pięciuset metrów bądź siedmiuset metrów.
No i to ciężko będzie się rozpędzić do czterystu.
Tak, tylko właśnie w pełnoskalowym prototypie nie chodzi o to, żeby osiągnąć prędkość maksymalną, tylko żeby zwalidować, sprawdzić wszystkie elementy technologii, sprawić, żeby pełnowymiarowy, pełnowymiarowa kapsuła na pełnowymiarowym torze mogła lewitować, poruszać się i, i żeby wszystko działało tak, jak działa na razie na naszych małych demonstratorach i w wyliczeniach komputerowych.
Mhm. Wspomniałeś o szesnastu milionach dotacji od Narodowego Centrum Badań i Rozwoju.
Mhm.
Skąd jeszcze pozyskujecie kapitał? Bo domyślam się, że no szesnaście milionów to jest trochę za mało, żeby taki projekt rozwinąć.
To znaczy, generalnie jest taka zasada, jeżeli chodzi o granty w, w naszym kraju, że one nigdy nie zaspokajają wszystkich potrzeb projektu. Zawsze jest tak, że jest jakiś procent inwestycji, który musi zostać dla podmiotów prywatnych. I tutaj mam na myśli zarówno założycieli naszej firmy, którzy wykładają swoje pieniądze, no jak i tak pozysk- jak pozyskiwanie inwestorów prywatnych. Rok temu mieliśmy pierwszą kampanię crowdfundingową na brytyjskiej platformie Seedrs. W tym roku w ciągu kilku tygodni na tej platformie rozpoczniemy drugą rundę.
Jaka była, jaki był wynik pierwszej rundy?
Tam udało nam się uzyskać ponad osiemset tysięcy złotych.
W tym roku, w tej drugiej rundzie ta kwota zakładamy, że powinna być wyższa. Nie chcę mówić o konkretach, póki sama kampania nie wyruszy, bo trwają cały czas analizy. Natomiast tak, jesteśmy obecnie na etapie właśnie pozyskiwania finansowania od, instytu- od inwestorów indywidualnych właśnie poprzez tą platformę Seeders. Kolejnym krokiem no to będzie już pozyskanie profesjonalnego inwestora typu fundusz V C. Natomiast to jest tak, że łatwiej rozmawia się z funduszem V C, kiedy mamy już zbudowany demonstrator pełnoskalowy, niż kiedy pokazujemy nasze te prototypy w skali mikro. Więc no, no obecnie jest, jest ta kampania crowdfundingowa, dlatego zachęcam Państwa do odwiedzania naszej strony, do prerejestrowania się na stronie internetowej Seedersów, no i do inwestowania w nas.
A co później? Może jakaś giełda, jakieś większe plany dotyczące wejścia na rynek kapitałowy?
Znaczy nie, nie chciałbym wychodzić dalej, jeżeli chodzi o projekcje finansowe. Na pewno jest kwestia teraz tej kampanii crowdfundingowej, potem inwestycji funduszu V C. No giełda też jest jakąś opcją. Natomiast to, co chciałem tutaj powiedzieć do naszych potencjalnych inwestorów poprzez platformę crowdfundingową, to to, że wycena naszej firmy w porównaniu z pierwszą rundą, która była w zeszłym roku, wzrośnie o prawie dwa procent. Prawie sto procent, przepraszam. Więc no, istotne jest, istotne jest to, że właśnie rozwijając naszą technologię, prawda, z, z, pokazując, że, że jest ona coraz bliżej pełnej walidacji, pełnej, pełnej skali, jak gdyby wartość naszej spółki rośnie, więc inwestując w nas, czy właśnie poprzez platformę crowdfundingową, to nawet nie tyle chodzi o to, żeby zacząć w jakimś perspektywie otrzymywać dywidendę, no bo do tego jest na pewno jeszcze parę ładnych lat, no ale jak gdyby z punktu widzenia budowy tej technologii i rozwoju firmy, no dla nas jest ważna też ta wycena, no a ona rośnie sporo w porównaniu właśnie z pierwszą rundą crowdfundingu.
Jest różnica. Przy założeniu najlepszego scenariusza, kiedy będę mógł przejechać się magnetyczną koleją z Krakowa do Warszawy i z powrotem?
Znaczy tak, z Krakowa do Warszawy to nie chciałbym się wypowiadać w tym temacie. Z tego względu, że po pierwsze jest to duży odcinek, po drugie jest to specyfika rynku polskiego. I
Tu bardzo wiele rzeczy się pod tym kryje.
no tak, no jest generalnie tak, że w różnych krajach jest różne podejście do, do, do innowacji.
Czyli w innych krajach może być łatwiej ruszyć waszemu projektowi.
No, bo my jesteśmy w ciągłym kontakcie z potencjalnymi partnerami, inwestorami z, z całego świata de facto. Więc jeżeli chodzi o jakiś potencjał wdrożenia, no to wydaje nam się, że na dzisiaj on jest zupełnie inny i lepszy za granicą niż w Polsce. No ale oczywiście chcielibyśmy, żeby takie wdrożenie miało miejsce też w naszym kraju. Natomiast jeżeli chodzi o to, kiedy będzie się można przejechać tą koleją, To my w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, w połowie, e, kończymy ten projekt, który jest współfinansowany przez N C B R i mamy pełnoskalową technologię, która w dodatku jest certyfikowana przez Instytut Kolejnictwa. W następnym kroku zamierzamy zbudować pilotażowy odcinek, który będzie łączył już dwa rzeczywiste punkty na mapie. Będzie miał długość około piętnastu do dwudziestu kilometrów. E, I na tym pilotażowym, e, odcinku będzie już się odbywał przewóz osób i towarów za pomocą naszej technologii, więc bilet na przejechanie się naszym pojazdem zakładam, że będzie można kupić sobie około dwa tysiące dwudziestego piątego, szóstego roku.
Hmm, to bardzo ciekawe. E, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. E, dowiedziałem się, że istnieje kolej, która unosi się w powietrzu i w dodatku jest bardzo szybka. To jest Hyper Poland i zachęcamy do zapoznania się z tą bardzo innowacyjną e, propozycją.
Dziękuję bardzo.